Nie ugiąłem się. Nie ugiąłem się, a mimo to wygrałem. I tak było zawsze, od czasów studenckich, od czasów dziennikarstwa studenckiego, kiedy grożono mi bardzo poważnie relegowaniem ze studiów, co się wiązało natychmiast z wojskiem, za to, że broniłem studentów, członków P Z P przed wyrzuceniem ich z partii za grę w ruletkę. Tą, tę imperialistyczną grę w ruletkę. Takie to były czasy, taki to był świat. I czasy i świat się zmieniają. Proszę Państwa, te reportaże, tak jak yy, napisano, dano im piękny w recenzji tytuł Życiorysy z historią w tle. Te reportaże rzeczywiście mają związek z historią, ale ten tytuł, tak ładny, Życiorysy z historią w tle w lekturach reportera, to musiał naprawdę pisać, na, wymyśleć i napisać młody, młody recenzent, ponieważ ta historia w tych moich reportażach nie jest w tle, to nie jest makatka, na tle której rozgrywają się losy ludzi, bo ta historia jest wpisana w losy tych ludzi. Ta historia te losy kształtuje, je wygina, a czasem niszczy. Czasem y, ktoś mówi reportaże sprzed lat, ale proszę Państwa, tak jak tu redaktor Konarski zauważył historię Ukraińca, to ci miesiąc temu identyczny Ukrainiec był w Monachium sądzony, Demianiuk, za to, że był strażnikiem w obozie i pewnie miał na sumieniu to i owo. To nie są, to nie są y, osoby na pewno, które można tu dowolnie sobie zmienić ich miejscami, ale to są rzeczy wciąż aktualne, wciąż ważne. A ja tu próbuję pokazać rzeczywiście takiego Ukraińca i pokazać, że każdy z nas, będąc w takiej sytuacji, tak mocno przyciśnięty przez historię, nie wiadomo, jakby się zachował. Albo nie tak dawno, też miesiąc temu, był ten słynny, ta słynna sprawa z prowokacyjną tablicą pod Strzałkowem w Wielkopolsce, przyklejoną yy, tam w miejscu pamięci mówiącą o y, y, zabiciu jeńców rosyjskich w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. No to ten problem to też jest tutaj przy okazji tekstu Szardakow won, do, o, o byłym konsulu Rosji w Krakowie, yy, którego yy, no po prostu wyproszono, wyproszono z Polski. Te sprawy nie są do końca załatwione. Yy, Jedna wizja tej naszej historii ciągle mówi, no jak można porównać historię tysiąc dziewięćset dwudziestego roku jeńców wojennych, którzy umierali z wycieńczenia, z głodu, z chorób, do na przykład Katynia, gdzie strzelano w tył głowy polskim oficerom inteligencji. Jak można to w ogóle porównywać? Ale oddajmy też trochę racji innym stronom. I ta książka, jeśli ją dobrze przeczytać, to jej sens jest taki, że wszystkie fakty z historii, na wszystkie fakty trzeba patrzeć głęboko, a nie jednostronnie. I jeszcze jedna zmiana, jak bardzo świat się zmieni. Proszę Państwa, dzisiaj głównym źródłem informacji jest internet. Powiedziałbym nawet nie głównym, ale jedynym źródłem informacji dla nowych pokoleń Polaków jest internet. Jeśli kliknie, wejdziemy sobie, rzucimy hasło w tym internecie ból brzucha, od razu jesteśmy lekarzami. Wrzucimy hasło bławatek, od razu <laughs> jesteśmy biologami. Rzucimy hasło pitbull, wyskoczy nam poseł Niesiołowski. I proszę Państwa, chcę powiedzieć, że te wszystkie moje reportaże od pewnego czasu, zresztą dość długiego, są w internecie. I teraz, jeśli się wrzuci hasło stalinowiec, to oczywiście wyjdzie coś i wyjdzie mój tekst. I ktoś, kto będzie to czytać, będzie miał wybór, będzie miał Kilka wizji tego tematu. Gdy się y, y, wrzuci hasło motyka, to wyjdzie i to, i wyjdzie mój tekst, w którym jest to dokładnie, precyzyjnie wyjaśnione i opracowane. Jeśli ktoś szuka, choćby tego, odniosę się do tego szpitala psychiatrycznego, który, który tu już był przedstawiany, to oprócz stron o szpitalu też wyjdzie mój tekst, bo tak działa internet, bo tak to jest. I wszystkie te teksty, zanim ta książka przybrała postać papierową, były w internecie. I proszę sobie wyobrazić, że skontaktowały się ze mną rodziny bohaterów dwóch reportaży. Jedna wnuczka, która wpisała sobie w internecie swoje nazwisko przy jakiejś okazji, mówi: ojej, to, to mój dziadek, ja nie wiedziałam, że on miał takie życie. Tyle ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Inna znowuż krewna z innego reportażu o cesarsko-królewskim marszałku prosiła, niech pan uzupełni o pierwszą żonę tego <laughs> marszałka, bo ja jestem z tej linii. Ja mówię, no przepraszam, ale tego już nie zrobię. Więc proszę Państwa, to tak działa. I to jest główna idea powstania tej książki. To jest główna idea. Ta moja mała cząstka mojej reporterskiej prawdy wrzucona do sieci ma funkcjonować jako źródło informacji, jako pigułka dla nowych pokoleń o tych tematach, o których piszę. To wszystko, ta cała literatura faktologiczna, która jest dokumentem epoki, a nie jest obecna w internecie, trafiła do tego internetu, bo to jest rzeczywisty, rzeczywiście, rzeczywiście ważne dla prawdy o drugiej połowie dwudziestego wieku. Chciałbym Państwa też poprosić, by ten mój apel rozszedł się szerzej niż tylko w tych ścianach, żeby każdy w miarę swoich możliwości ten apel mój o reportaże napisane przed narodzinami internetu, żeby, żeby apel o umieszczenie w internecie reportaży powstałych przed jego narodzinami, żeby zyskał szerokie poparcie, żeby zebrał mnóstwo akceptacji i podpisów. Pozwolę sobie na koniec przeczytać ten apel.
I mam nadzieję, że choć kilka osób ten apel poprze. Ten apel kieruję tam, gdzie, gdzie mogę uzyskać jakąś szansę realizacji, a mianowicie do szkół wyższych, do szkół wyższych dziennikarskich i medialnych, by w ramach studiów studenci dziennikarstwa wprowadzili do internetu któryś, obojętnie, choćby jeden reportaż sprzed powstania internetu. A może się to udać. Mogę zebrać dużo podpisów. Będę ten apel promować we wszystkich portalach społecznościowych. Zobaczę, jak to się potoczy. Bo to jest wielka szansa dla historii Polski. Ten apel brzmi w ten sposób. Apel do szkół wyższych o pomoc w promocji dorobku polskiego reportażu. Mając na uwadze prawdę historyczną, kierując się przeświadczeniem o dokumentacyjnych walorach reportażu literackiego w dobie internetu, jego znaczeniu, przy niedostatecznych archiwaliach internetowej sieci apeluję do szkół wyższych, dziennikarskich i medialnych. Niech każdy student w ramach programu studiów umieści w sieci choćby jeden reportaż powstały przed narodzinami internetu. Literatura faktu to rzetelny, z racji prawideł gatunku, zapis losu wielu ludzi. To fakty z naszej historii, które powinny poznać kolejne pokolenia Polaków. Ja się pod tym apelem podpisałem. Jeśli ktoś z Państwa będzie chciał złożyć swój podpis, zapraszam. A jeśli ktoś z Państwa będzie chciał y, otrzymać książkę, <laughs> też zapraszam, chętnie się nią podzielę. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że ja myślę, że nagrodzimy Janusza teraz chwilą odpoczynku i przejdziemy do rozmów bilateralnych. Tutaj jest jakiś taki skromny poczęstunek. Kto jest zainteresowany książką z osobistą dedykacją autora, to proszę tutaj podejść do pana Janusza. Kto chce podpisać apel, to proszę też podpisać. I jakbyś jeszcze podał adres strony internetowej twojej, to byłoby bardzo dobrze.
Ja myślę, że Janusz L. Sobolewski, jak ktoś wrzuci w wyszukiwarce, to znajdzie.
I dziękujemy artystom z grupy Trójkąt.
Książka jest pretekstem do spotkania, tym głównym motywem, ale bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć i, i usłyszałem też wiele rzeczy spoza książki. Jestem nauczycielem nie języka polskiego, ale uczę języka polskiego, tak jak wszyscy. Ta książka jest przykładem, jak można pięknie po polsku, w skrócie, konkretnie, treściwie powiedzieć. Dwa, trzy zdania umożliwiają wyobrażenie sobie zupełnie szerszej rzeczywistości. To jest bardzo ważne. Książka, chociaż tylko kilka reportaży przeczytałem, ale to jest dowód na to, że tempo życia jest niesamowite, że coraz częściej tylko naraz, spoko, nie ma czasu siąść, przeczytać, a jak czytamy, to często się człowiek zmęczy, uśnie. Takie krótkie reportaże pozwalają niezależnie od tematu przeczytać, zastanowić się, pozwalają gdzieś tam w wyobraźni coś sobie stworzyć. I pamiętam z, może nie dzieciństwa, z wczesnej młodości, Pitawal krakowski. Kapitalne reportaże, coś na ten wzór. I ja powiem, że ja się cieszę, że tam są różne treści, tematy, bo się nie znudzą, bo mogę w każdej chwili książkę odłożyć, wrócić do nowego. Mogę wykorzystać to. No i to, co, co, pod czym się podpisuję pod apelem, że reportaż, zwłaszcza, i tu też ukłon w stronę Państwa, yy, czytany. Ja bardzo często słucham w radiu różnych reportaży, czasem spektakli. Mogę robić coś innego, nie muszę się tam męczyć czytaniem i przy przepięknej dykcji, artykulacji, to jest poezja. To, to faktycznie warto na to tych kilka chwil, minut poświęcić. A młodzież nasza nie ma czasu na czytanie. Pamiętam, jak dawniej jeden z nauczycieli mówił o lekturach: ty nie czytaj dialogów, ty czytaj opisy, bo z tego będzie kartkówka. Teraz się mówi, ty nie czytaj opisów, czytaj dialogi, bo będziesz wiedzieć, o co chodzi. A tu, słuchając, ja mam i opisy, i dialogi, i ja potrafię sobie to wyobrazić. I za to, Januszu, też serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.
Ja tylko oczywiście podpiszę.
Masz, masz trzy, trzy.
Jak wszyscy, to wszyscy. Dla zdrowia autora.
Liczycie, że ktoś przeczyta reportaż.
Dużą rzecz.
Panie Januszu,
Źródło informacji.
Darek, pomóż mi.
Proszę.
Co, jakie imię?
Przyjacielowi Kresów Wschodnich tak samo.
Myślałem, że zaproszona jest żywność partyjna, a ja nie wiedziałem po prostu. I, i po prostu nie wiem. Należałem do stowarzyszenia, zapisałem się do Stowarzyszenia Dziennikarzy Piszących.
A, tak, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To ja.
Długopis? Nie.
No jeszcze rekrutacja.
A tak to będą, a tak to będą tacy, którzy
Co się robi z takimi książkami? Nie? Nie będę książek.
Myślałem, że kole sobie
Jest
Napiłem się jakoś, no.
Tak, to jest
Czy wyszło to, co
Zawsze się rzeczy mylą i tą samą rurkę
Ja tu muszę, ja tu zbiorę kilka tysięcy podpisów.
Przynależność zawodowa ma Ty nie pamiętasz Andrzeja? Janusz.
Tutaj, no to zresztą widzisz, podpisał się już pan.
Bo na Tadeusza zacząłem słuchać.
No, no nie wiem, tak.
Bez przydziału.
Nie, jak to no.
Autograf po prostu skromnie, wiesz. Potem reporter tak dumnie brzmi, słuchaj, że strach się bać. Tak, tak w lustro popatrzeć na to już w ogóle, kurczę, myślę, że w lustro lepiej nie patrzeć.
No.
No.
Rybier, ry, ry, ry. Tam było wszystko Ja nie
Nie wolno Książkę waszego związku, chcesz ją poznać?
No, y,
Panu?
I S M S o treści podaj oraz swoje własne.
y, ja, ja powiem, jak on się nazywa. Stanisław.
Stanisławowi P.
To ja non telefon dostaję takie rzeczy i tylko
Sierankowi.
Sierankowi.
włączyłem, nie?
Byłemu wicestaroście, czy jak, ja nie wiem, jak się takie coś się pisze.
Tylko włączyłem.
Byłemu wice Proszowic, tak?
Proszowic, Proszowic.
Proszowic.
Nie, on miał przyjechać
Jeszcze
w piątek, nie? Chyba. W piątek. W piątek,
Aha, właśnie.
Nie,
W P.
No,
Ja podpisuję, tak jeszcze się.
tak. Ty, ja nawet tego nie przeczytałem.
A wpisaliście, wpisaliście.
Wiesz, to jak taka rozumiesz i tutaj się ten
Proszę uprzejmie.
w takim szacownym towarzystwie.